Dzień dobry, znajdujemy się na Show Farm, gdzie zostało posiane 9 odmian cebuli w typie Rijnsburger. Docelowo będzie to 14 odmian cebuli, będzie to typ Rijnsburger plus Hiszpan. A na ten moment jesteśmy na etapie przygotowania się do zabiegu herbicydowego, o którym powie nam Michał.
Witaj, Marysiu. Witam, tak, jesteśmy w trakcie zabiegu herbicydowego doglebowego, który ma za zadanie ograniczyć nam wstępne występowanie chwastów. Oprócz substancji aktywnych, które podajemy w tym zabiegu, stosujemy również trzy produkty. Pierwszym z nich jest produkt Hurricane Soil, który ma za zadanie utrzymać w wierzchniej warstwie gleby produkty herbicydowe, które są podane w tym oprysku. Natomiast dwa pozostałe produkty to jest Azotopower i Fosfopower. Są to bakterie, które powodują Azotopower, wiązanie azotu atmosferycznego, oraz Fosfopower jest to produkt, który odwstecznia nam fosfor ukryty w glebie. Dzięki tym dwóm produktom mamy po kilkadziesiąt kilogramów azotu i fosforu, który roślina wykorzysta w całym etapie wegetacji.
Czyli dla mnie jako producenta cebuli skutkuje to tym, że potem zmniejszam podaż nawozów mineralnych.
Dokładnie tego jest taki zamysł, ale również jest to jakby wydłużenie dostępności tych pierwiastków w glebie.
Czyli same korzyści.
Same korzyści.
Zapraszamy Was do śledzenia kolejnych relacji z Show Farm.
Zapraszamy.